Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj temat szlifowania narożników płytek do kąta 45 stopni. Było już kilka filmów u mnie na kanale o tej tematyce. Każdy jeden, absolutnie każdy jeden bardzo dobrze się klika, czyli no, lubicie tą tematykę, lubicie takie poradniki, jest fajny odbiór w komentarzach, dużo pytań zadajecie pod tymi filmami. No i też cieszę się, że mogę Wam pomóc no, w pewnych kwestiach, bo wiem, że niektóre tematy no to też nie macie skąd wiedzy zaczerpnąć i uderzacie tutaj do pana Krzysia na filmy. Dzisiaj będzie film o tej samej tematyce, czyli po prostu no, wezmę sobie kawałek jakiejś tam płytki gresowej, poszlifujemy narożniki do kąta 45 stopni, ale innym urządzeniem niż były prezentowane wcześniej u mnie na kanale, bo tutaj przede mną jest Slider Pro firmy Mechanic. I powiem Wam tak, z ręką na sercu zbierałem się do tego testu chyba z pół roku. Naprawdę te urządzenia są dostępne już jakieś pół roku na rynku. Ja też mam w sklepie u siebie no już też pół roku, kilka też sztuk sprzedałem, nawet trochę więcej niż kilka. I powiem Wam, że też u mnie w sklepie kupują moi, można powiedzieć, znajomi, gdzieś tam glazurnicy. Z racji tego, że mamy jakiś tam większy lub mniejszy kontakt ze sobą, dzwonimy czasami do siebie i też podpytuję, jak te narzędzia działają. I absolutnie każdą osobę, która u mnie to kupiła i pytałem, jak to narzędzie się sprawuje, no, był pozytywny odbiór. Każda osoba mi powiedziała, że fajna sprawa, porównywali to do Sigmy, do jakichś tam innych urządzeń do ukosowania i naprawdę jestem sam ciekaw, jak to narzędzie będzie się zachowywało. Zobaczcie, jak ono wygląda. <laughs> Ostatnie 2 miesiące czy 3 miesiące jeździło u mnie w aucie, zakurzone, jest fabrycznie nowe. Pierwszy raz będę tutaj miał je w rękach, no i zobaczymy, jak pójdzie. Zmienię troszeczkę kadr, pokażę Wam, jak ustawić to urządzenie, czym ono się różni od poprzedniego slidera firmy Mechanic, który też widzieliście u mnie na kanale, jeżeli chodzi o prezentację tego narzędzia, i weźmiemy się za ukosowanie. Nieco ponad rok temu widzieliście test tego, można powiedzieć, prostego, podstawowego slidera firmy Mechanic. No, generalnie też jest ok, tylko trzeba troszeczkę wyczuć, jak każde narzędzie, żeby jakoś tam prawidłowo to wszystko ukosować. No, tutaj wiadomo, no, za bardzo <laughs> fajerwerków nie ma, no, kawałek blachy po prostu gdzieś tam za obudowę mocujemy szlifierkę kątową do tego urządzenia. Zresztą film jest na kanale, nie będę za bardzo się tutaj rozgadywał na ten temat. To sobie obejrzycie, zresztą podlinkuję Wam te wszystkie filmy, jak ukosuję płytki do kąta 45 stopni, żebyście mogli sobie gdzieś tam wrócić do tych filmów, przypomnieć, może obejrzeć, kto nie widział, zachęcam do rozwinięcia opisu. Slider Pro, powiem Wam tak, no to jest już półka troszeczkę wyższa, spokojnie wydaje mi się, że może konkurować Z Sigmą, no, ja miałem akurat w ręku Raimondi, no kurczę, BC45 to urządzenie się nazywa i powiem Wam, że no Raimondi jest troszeczkę krótsze, nie widać też tego ukosowanego materiału, tutaj generalnie wszystko widać i to też, że powiem, powtarzali mi koledzy, że jest bardzo fajna sprawa, bo wszystko widać, jak ukosujemy, możemy zareagować, jeżeli coś się ewentualnie będzie działo. No i zobaczcie, moi drodzy, jakie to jest duże, długie narzędzie. No to generalnie ma około 50 centymetrów długości, może 45. Nie mierzyłem tego. I tutaj już, moi drodzy, tarczę mocujemy do takiego, można powiedzieć, no, mocowania, które jest jednocześnie łożyskowane i wbudowane tutaj w to urządzenie, tak? I teraz tak, co ciekawe, generalnie no, na koniec powiem Wam o cenach w ogóle, bo to też jest, no, moim zdaniem cena jest mega konkurencyjna i dodatkowo w zestawie jest tarcza. Tarcza, która nazywa się Edge Dry, z tym, że jest to tarcza, która ma większą średnicę niż normalna tarcza Edge Dry. Zobaczcie, moi drodzy, jak to wygląda. Dlatego, bo tutaj generalnie no, to ten uchwyt jest troszeczkę większy. Tak to jest rozwiązane akurat w tym narzędziu. No są plusy i minusy tego rozwiązania. No minusem jest na pewno to, że nie założycie raczej innej tarczy, ale plusem jest to, że jest tarcza w zestawie. Ona normalnie kosztuje no, nieco ponad 200 zł. I plusem jest to, że jest to bardzo, bardzo dobra tarcza, czyli generalnie jeżeli kupujecie taką tarczę, zapominacie w ogóle o temacie i pracujecie długo, długo, długo na jednej tarczy. Tarcza wchodzi, moi drodzy, tutaj, postaram się to jakoś tam zdjąć. Zobaczcie sobie, o, tarcza wchodzi tutaj, powiedzmy, że jakoś tam w miarę jest to, o, na wcisk, powiem Wam, że bardzo ciasno, ciasno wchodzi i tutaj w tą, że tak powiem, w ten gwint mocujemy szlifierkę kątową i od razu na dole jest wyposażony w rurę do odsysania pyłu. No w tym sliderze teoretycznie niektóre firmy, w tym mniejszym mówię, <laughs> niektórzy sprzedawcy oferują osobno rurę i slidera. Ja po prostu uważam, że to jest bez sensu i u mnie można to kupić w komplecie, bo tak naprawdę no, kupowanie slidera bez rury, nie wiem, kto jest takim kaskaderem, żeby po prostu w pyle pracować. Tak więc ustawię sobie tutaj to wszystko, postaram się jakoś to wszystko ładnie tam już zamocować i bierzemy się za szlifowanie. I tutaj pewnie Wasze wprawne oko zauważyło jakieś otwory na tej tarczy, która jest tutaj no, założona. Powiem Wam, że nie wiem, do czego te otwory są. Być może to jest jakaś przeciwwaga tutaj do czegoś, ale no, nie wiem, tak naprawdę, jeżeli ktoś wie, może ktoś z firmy Mechanik mnie, czy tam Distar <laughs> ogląda, no to w komentarzach proszę o wyjaśnienie, bo to jest dla mnie zagadka generalnie, tak? Tak to wygląda. Dobra, składam to wszystko, żeby nie przedłużać i jedziemy z tematem. W zestawie też mamy taki kluczyk, którym sobie tutaj to wszystko możemy wyregulować, tak więc też bardzo fajna sprawa. Zanim założę szlifierkę kątową, chciałbym, żebyście zobaczyli, jak to jest ustawione, moi drodzy. Z góry zakładam, że po prostu no, trzeba zostawić troszeczkę ciała przy takich narzędziach. Nie można tak naprawdę do samego końca. Zresztą ogólnie jest niezalecane dojeżdżanie do szkliwa, jeżeli szlifujemy narożniki pod kątem 45 stopni. Tak to, moi drodzy, wygląda. Mam nadzieję, że tutaj kamerka wyostrzyła to fajnie. I teraz tak, tył tarczy, tutaj mamy takie, moi drodzy, no, kreseczki, tak? Czyli mamy tutaj jakąś podziałkę, którą możemy sobie regulować ustawienie tej tarczy pod kątem, tak? Ważna sprawa jest taka, żeby po prostu ciąć tylko przodem tarczy, a tył tarczy musi być ustawiony, delikatnie musi być odchylony, bo tarcza wracając będzie nam podbierała materiał szlifowany i mogą pojawić się jakieś tam po prostu wyszczerbienia, tak więc tak to, moi drodzy, należy zrobić. Tak jak mówię, ja pierwszy raz w ręku mam to urządzenie, za chwilkę zobaczymy, jak to pierwsze cięcie pójdzie. Tutaj mam jeszcze trochę tych narożników do wyszlifowania, jak coś to za chwilkę to poprawię. Tutaj wkręcamy sobie, moi drodzy, uchwyty do szlifierki kątowej, tak, żeby sobie jakoś tam poradzić z tym szlifowaniem. Ja na razie to pominę, nie będę tego wkręcał. I teraz tak, bardzo fajna sprawa. Mamy tutaj takie podkładki, które montujemy od dołu tutaj i wtedy po prostu no, zapobiegają one podnoszeniu tego narzędzia podczas szlifowania. Tak? Jeżeli mamy płytkę na przykład grubości 1 cm, ustawiamy właśnie na tą grubość i tak naprawdę w tym rowku wszystko ładnie sobie szlifujemy. Ja też na razie pominę tutaj zakładanie tych dystansów, bo mówię, tak jak no, mówię, pierwsze cięcie, zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie.
I tyle. Zakładam sobie szlifierkę kątową, podłączam odkurzacz i jedziemy z pierwszym cięciem. Tak wygląda, moi drodzy, złożone narzędzie. Zobaczcie sobie. I teraz kilka uwag ode mnie. Pierwsza sprawa, najpierw, moi drodzy, załóżcie sobie osłonę tarczy, dopiero przykręcajcie szlifierkę, bo ja musiałem tutaj luzować, bo najpierw założyłem szlifierkę, a to już później Wam nie wejdzie. I kolejna ważna sprawa, tutaj ta podkładka metalowa, która jest w szlifierce kątowej, musi być koniecznie założona, dlatego, bo nie będziecie mieli po prostu odpowiedniego docisku tarczy, no i to nie będzie dobrze funkcjonowało, nawet chyba w ogóle Wam nie zagra. Także musi to być założone. Dobra, mam nadzieję, że jakieś fajne ujęcie tutaj wyjdzie. Pierwsza próba, tak jak mówię, włączam odkurzacz i szlifujemy. Tak wygląda, moi drodzy, cięcie. Zobaczcie sobie, kamerka akurat ładnie wyostrzyła. Są oczywiście pewne tutaj stopy, tak? Czyli zatrzymałem sobie maszynę, żeby zmienić kadry trochę kamery, ale zobaczcie sobie, cała długość cięcia, no można powiedzieć perfekto. Jest ok. Tutaj na końcu troszeczkę oczywiście musiałem sobie, podniosłem sobie, jakby odsunąłem tą maszynę, dlatego, bo bałem się, że narożnik mi wyszczerbi, dlatego jest tutaj taki łuk troszeczkę zrobiony, ale no uważam, że to jest no, do zdjęcia jakimś tam padem polerskim, 50, spokojnie, no w 2 minuty roboty i macie wszystko elegancko zrobione. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Jestem mega, mega pozytywnie zaskoczony, jeżeli chodzi w ogóle o tą maszynę. Naprawdę, no, koledzy tutaj nie oszukiwali mnie. Za chwilę odwrócę sobie płytkę, przejadę jednym ciągiem całą płytkę, może nawet troszeczkę jeszcze tutaj podbiorę więcej ciała, ustawię tak tą maszynę. Dobra, odwracam płytkę, jedziemy drugi raz.
Jak dla mnie, moi drodzy, no powiem Wam tak, no nie mam uwag, nie mam pytań. Zobaczcie sobie, moi drodzy, jak to wygląda. Jest elegancko. Od drugiej strony cięcie, zobaczcie, równe na całej powierzchni, gładkie. Ja tutaj żadnym padem nic nie robiłem z tą płytką, jest elegancko. No sami możecie sobie ocenić, jak to po prostu wygląda. O, proszę, z drugiej strony tak to właśnie wygląda. No i co, moi drodzy, słuchajcie, wypadałoby jakoś podsumować ten dzisiejszy materiał i powiem Wam w ten sposób. No jeżeli chodzi o cięcie, no to nie mam pytań. Widzieliście, jak to działa, jak tnie. Ja sobie tą płytkę dookoła obszlifowałem, żeby jeszcze troszeczkę się pobawić tym urządzeniem. Tak więc no tutaj nie mam absolutnie uwag, cięcie jest petarda. Jeżeli chodzi o odsysanie pyłu, no to jest ok, ten drobny pył, z którym jest najwięcej problemów, jest odsysany. Z tym, że no gdzieś tam te większe kawałki jednak odpryskują, tutaj gdzieś po prostu no dostaje człowiek w ciało, także tego pewnie nie unikniecie, ale przy Raimondi BC45 na przykład było to samo i przy tym sliderze tańszym oczywiście też. I tyle w sumie. I teraz tak, jeszcze, no ja jakby nie mam tutaj gdzie tego pokazać, bo mam na stole płytkę wielkoformatową 2,40 na 1,20 m, z której będę robił stół na taras. Też to mnie czeka, z tym, że no po prostu nie będę tego teraz przesuwał, żeby to mocować, ale jeżeli macie taką ochotę, to urządzenie możecie sobie odwrócić, przymocować za te wąsy tutaj do stołu glazurniczego i odwracacie cały proces. Jeżeli na przykład macie jakieś do szlifowania jakieś wąskie paski, powiedzmy 5-10 cm, po prostu przesuwacie sobie płytkę pod tak zamocowanym urządzeniu. Raimondi BC45 nie da rady, ten drobny slider nie da rady. Do Sigmy, powiedzmy no takiego urządzenia, do którego wszyscy się porównują, producenci gdzieś tam, powiedzmy i glazurnicy, no trzeba dokupić dostawkę, kawałek blachy za tam 500 czy 600 zł, żeby po prostu móc zamocować Sigmę Jolly do stołu. No tutaj to wszystko jest w komplecie, czyli macie za nieco ponad 1000 zł tarczę, slidera, rurę do odsysania pyłu i tyle w sumie. Także urządzenie jest wykonane spoko, uważam, jest w dobrej jakości wykonania. Blacha jest dosyć gruba, sztywna, nic tutaj się nie wygina. No powiem Wam tak, no nie mam uwag. No, jeżeli o mnie chodzi, z tych urządzeń, które ja do tej pory trzymałem w ręku, no to tak naprawdę chyba to jest numer jeden, powiem Wam w ten sposób. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Mam nadzieję, moi drodzy, że film Wam się podobał i że jakąś cząstkę wiedzy z niego żeście zaczerpnęli. I tutaj pewnie pojawią się komentarze pod filmem, że ja zachwalam jakoś to urządzenie, bo tym handluję i tak dalej, i tak dalej, ale no, moim zdaniem naprawdę za te pieniądze nie ma według mnie na rynku konkurencji. Póki co, oczywiście to jest tylko moja subiektywna opinia, ja też wszystkich narzędzi, jakie są dostępne na rynku, nie testowałem. Mówię oczywiście o tych narzędziach, które miałem w ręku. I tyle. Żegnam się z Wami, do zobaczenia w kolejnych filmach, moi drodzy, i oczywiście przypominam o rozwinięciu opisu pod tym filmem. Tam będziecie mieli link do tego sprzętu, do szlifierki kątowej, do odkurzacza oraz, moi drodzy, link do filmów, w których pokazuję inne urządzenia do szlifowania narożników do kąta 45 stopni. I tyle. Trzymajcie się, na razie.